Widzewem Łódź przybyło blisko 18 tysięcy widzów, legioniści w zielonych koszulkach. Już pierwsza akcja gospodarzy zakończyła się powodzeniem. W drugiej minucie po rzucie rożnym Radosław Michalski pokonał bramkarza Widzewa Wojdygę. To był prawdziwy zimny prysznic dla łodzian, którzy zostali zmuszeni tym samym do diametralnej zmiany taktyki. Wynik 1-0 utrzymał się do przerwy, a po zmianie stron w Legii zabrakło kontuzjowanego w 42 minucie Leszka Pisza. W 73 minucie występujący po dłuższej przerwie Wojciech Kowalczyk trafił w słupek. I jak to często bywa, zamiast 2-0 minutę później było już 1-1. Rzut wolny wykonywał Miążkiewicz. Piłkę po nieudanym strzale Ośmiałkowskiego przechwycił Koniarek i strzelił nie do obrony. Zdecydowana przewaga łodzian w tej fazie gry uwieńczona została zdobyciem wyrównującego gola. I gdy wszyscy pogodzili się już z remisem, w ostatniej minucie meczu Maciej Śliwowski zdobył zwycięską bramkę. Jak do tego doszło? Posłuchajmy.
Wybijaliśmy, zdaje się, rzut z autu, powstało zamieszanie. Sergiej Szestakow chyba, wydaje mi się, że chciał strzelać. Piłka troszeczkę mu zeszła i akurat znalazłem się w sytuacji takiej, w której nie mogę zmarnować takiej sytuacji.
Ja nie oceniałem tego tak, jak niektórzy z panów mówili, że to jest mecz, który zadecyduje o Mistrzostwie Polski, bo uważam, że jeszcze zostało 7 kolejek i jeszcze wszystko się może wydarzyć w naszej lidze. Jest 5 zespołów, które walczą o to zaszczytne miejsce i sądzę, że każdy po prostu ma w dalszym ciągu szansę. Nie było to porywające widowisko, natomiast była to po prostu walka, jeszcze raz powiem, walka o punkty i o piłkę na boisku.
Ja nie mam wiele do powiedzenia, bo przegraliśmy frajersko. Na pewno mecz był przeciętny, też bym go zaliczył do kategorii walki, z tym, że był on szybki.
Legia wygrała z Widzewem 2-1.